Hej, dzisiaj pokażę Wam moją nową budowlę ze Star Wars. Przedstawia ona wrak gwiezdnego niszczyciela na pustynnej planecie Jakku. Sam statek to zmodyfikowany y, stary zestaw z dwa tysiące dziesiątego roku, który wyglądał tak, a zmieniłem go na taki bardziej poszarpany i zniszczony, aby właśnie przypominał wrak statku. Tak jeszcze wygląda on z tyłu, gdzie widać jego trzy główne, niedziałające już silniki. Wszystkie części, które są wokół statku, należały kiedyś do niego i rozrzuciły się, kiedy właśnie ten rozbił się o powierzchnię planety. Te wszystkie małe części zrobiłem z najróżniejszych drobnych klocków, od jakichś klipsów po nawet miecze świetlne czy kraniki, co z daleka daje właśnie efektu porozrzucanych śmieci. Samo to, że niszczyciel zarył w ziemię, widać po tym, jak z tyłu odkrył ciemniejszą warstwę piasku, a z przodu, gdzie dziób zapadł się pod powierzchnię, zrobiła się mała górka. A więc to by było na tyle. Jeszcze pokażę tą budowlę z kilku perspektyw i będziemy kończyć. A więc to by było na tyle. Piszcie w komentarzach, jak się Wam ta budowla podobała. No a ja się będę z Wami żegnać. Cześć.